Cześć, Stokrotka Artem się odzywa i dzisiaj będziemy grać w grę pewną, czyli zestrzeliwania Mariusa. Tak, tego Mariusa, tego Mariusana. I jak chcecie więcej odcinków z zestrzeliwania Mariusa, to zostawcie lajkusa i porażusia prądem! W ogóle to jest nowy content, dlatego nie wiem, czemu to ja nazywam, że będzie więcej, bo może wam się nie podobać, ale oczywiście nie wiem. Na razie to tam są wszystkie moje akcesoria do tego, żeby go zabić, dlaczego musicie trochę poczekać. Okej, są wszystkie i będziemy teraz strzelać. Dobrze, żartowałem, nie ma tam niczego. Nawiedliście czy nie? Jak nawiedliście się, no to nie wiem. Okej. I będziemy zaraz zestrzeliwać Mariusa! Pierwszy dzień zestrzeliwania Mariusa. Dobrze. Zrobię cię. Czemu to nie wyleciało? No. No nie, no. Tak zrobię, żeby było mnie widać. Okej. O, śmietnik. Czemu się nie wystrzeliła? Ej, jeszcze raz. Coś tam jest nie tak. No. Okej. No i teraz strzeliło, no. Nie, nie udało się zestrzelić Mariusa. Nie no, co to jest? Nie udało się zestrzelić Mariusa. No cóż, kolejna będzie próba. Drugi dzień zestrzeliwania Mariusa. Czy teraz się uda? Zaraz będę. Tak. Udało się za pierwszym razem. Dobrze, nieważne, że udało się za pierwszym razem. Musimy to jeszcze, jeszcze raz zrobić. Okej. No i teraz postawimy go tutaj. I zaraz będzie. A nie trafiłem. O nie!
Nie wyleciało. Ej, tu też nie wyleciało. Tutaj w ogóle nie było. No coś nie wylatuje to, nie? Coś to nie wylatuje ten nerw. Poczekaj, zrobię tak. Nie trafiliśmy. Nie trafiliśmy drugi raz Mariusa. Dlatego trzeba przygotować chyba lepszą broń. Oczywiście. I teraz mamy auto, które przejedzie tamtego Mariusa. No i zobaczymy, na co to jest zdolne. Okej. Nie trafiłem. Nie trafiłem! Jak? Powiedz, jak? Jak ja nie trafiłem? Dobrze, może teraz trafię. Udało się, Mariusz ucierpiał. Dobrze, kolejna tortura. Kolejny Mariusz. Teraz ten Mariusz ucierpi. Niestety. Jak nie widzicie, to nie widzicie, ale on tam jest. Nie musimy go trafić tą siekierą. Śmiesznie, pierwsza próba nieudana. Jezu, muszę teraz iść za nim. No. Okej, trafiamy. No, to... Ach. Jeszcze raz, jeszcze dwa, jeszcze trochę, jeszcze raz. Okej. Trafiłem! Mariusz ucierpiał, a was porażenie prąd. Was poraził prąd. I teraz ostatnia tortura Artema Stokrotnego. Ten oto Mariusz zaraz ucierpi moim punchmanem. I Idealnie. Zabiłem Mariusa. I teraz trzeba jeszcze. No i nie trafiłem! Jeszcze najlepiej. On tutaj jest. Oczywiście, że jest. Tutaj jest.